A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa. Zostawmy na chwilę historię rzeszowskich placów i ulic, a na nasz spacer wybierzmy się w miejsce, gdzie przed laty znajdował się jeden z najbardziej charakterystycznych budynków naszego miasta, Dawny Hotel Rzeszów. Razem z pobliskim pomnikiem był bohaterem dziesiątek pocztówek i świadczył przez lata, że jest to miejsce, w którym można się zatrzymać i spędzić przynajmniej kilka dni. To ostatnie zdanie nie jest wcale przesadą. Do połowy lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku baza hotelowa w Rzeszowie, mówiąc bardzo eufemistycznie, nie należała do najbogatszych. Większość przyjezdnych zatrzymywała się w ówczesnym hotelu Polonia na rogu ulic Asnyka i Świętego Mikołaja, pamiętającym czasy budowy przedwojennego Centralnego Okręgu Przemysłowego, a będącym własnością barona Stefana de Ropa z Poznania. Jak na skalę P R L-owskich marzeń włodarzy miasta, obiekt mały, przestarzały, bez własnego parkingu i bez potrzebnego w takich miejscach blichtru wielkiego świata. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w pobliżu gmachu ówczesnej Wojewódzkiej Rady Narodowej rozpoczęto budowę hotelu, który świadczyłby o zwiększającej się randze miasta. Już na samym starcie okazało się, że obiekt będzie miał swojego bliźniaka w Katowicach, zaprojektowanego przez tych samych architektów, Tadeusza Łobosa i Jana Głucha. Jak głosiła miejska legenda, jeden z rzeszowskich sekretarzy spędził w katowickim hotelu kilka nocy i zapragnął mieć podobny w Rzeszowie. Niedługo potem pomysł doczekał się realizacji, na dodatek wpisując się świetnie w przebudowany wówczas w Rzeszowie układ komunikacyjny miasta. Budynek miał dziesięć pięter, czterdzieści metrów wysokości i blisko czterysta trzydzieści miejsc noclegowych. Mieściła się w nim kawiarnia, restauracja i słynny na owe czasy klub nocny Piekiełko. Pierwszych gości przyjął osiemnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku i były to ekipy kolarskie wyścigu pokoju. Po odjeździe sportowców hotel zamknięto i przystąpiono do prac wykończeniowych. Taka kolej rzeczy w tych czasach nikogo nie dziwiła. Zwykli śmiertelnicy mogli skorzystać z hotelu dopiero miesiąc później. Przez lata obiekt był wizytówką Rzeszowa, miejscem nawet można powiedzieć modnym, gdzie wypadało się czasami spotkać. Dzisiaj jego wyposażenie budzi u niektórych uśmiech, ale przecież było to nieodrodne dziecko epoki Gierka, kiedy to próbowano na wszelkie sposoby dogonić tak zwany Zachód.
W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku hotel przeszedł kurację odmładzającą. Zmniejszono liczbę pokoi, stawiając na wyższe standardy i stworzono w nim małe centrum kongresowe. Jak się później okazało, na niewiele się to zdało. Hotel zaczął przynosić straty i po przebyciu zawiłych meandrów własnościowych został w dwa tysiące siódmym roku ostatecznie wyburzony. Zdjęcia jego dekompozycji obiegały wiele serwisów informacyjnych, bo rzadko się zdarzało niszczenie budynku, który miał zaledwie trzydzieści pięć wiosen. Fakt jego zniknięcia wielu rzeszowian przyjęło z żalem, bowiem razem z nim zniknęła część wspomnień z młodości, a centrum handlowe i nowy hotel Rzeszów, który pojawił się w tym miejscu, budzą już emocje innego typu.